Ile tak naprawdę kosztuje przegląd techniczny samochodu? 98 zł za obowiązkowy przegląd auta to stawka, która nie zmieniła się od 20 lat i choć propozycja zwiększenia tej kwoty trafiło na biurko ministra infrastruktury, to nic się w tej kwestii na razie nie zmieniło. W jednym z shortów zapytałem Was, czy 98 zł za kontrolę to dużo, no i posypały się komentarze. Jestem nawet skłonny płacić tyle, ile chcą, by kosztował przegląd, ale niech wtedy jakość tych przeglądów podskoczy. 98 zł to odpowiednia kwota. Jeżdżę różnymi autami na różne stacje diagnostyczne. W 90% diagnosta nawet pod auto nie schodzi. Najwięcej czasu zajmuje im pisanie na kompie. O badaniu technicznym motocykla nawet nie ma co pisać, bo tylko jedziesz, płacisz i po badaniu. Zlikwidować przeglądy. W Stanach Zjednoczonych nie ma i mają się dobrze, a graty i tak będą jeździć tak, jak jeżdżą teraz. Ciekawe, kto oprócz nich jeszcze zarabia stówę za 8 minut. Ponieważ komentarzy było sporo, postanowiłem przyjrzeć się sprawie. Sam zresztą byłem na przeglądzie, no i dowiedziałem się, że mam tylne amortyzatory do wymiany. Potem jeszcze posypały się inne rzeczy, no i rachunek był taki. Zapłaciłem stówę, bo nikt nawet nie bawił się w wydawanie mi tych 2 złotych reszty. No właśnie, jednak to nie jest tak, że wszystkie pojazdy podlegają takiej samej wycenie, o czym wspominaliście. I tak badanie techniczne samochodu osobowego kosztuje faktycznie 98 zł, samochodu z instalacją gazową 162 zł, przegląd motocykla to w tej chwili 62 zł, a przegląd ciężarówki 153 zł. Od 2004 roku wiele się pozmieniało. Przede wszystkim pensja minimalna. W 2004 pensja minimalna wynosiła zaledwie 824 zł, czyli ponad 5 razy mniej niż obecnie. Teraz to 4242 zł. Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Komunikacji RP twierdzi, że już kierowcy powinni płacić za przegląd 505 zł. Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Komunikacji RP twierdzi, że kierowcy powinni płacić za przegląd 505 zł, bo stawka powinna rosnąć wprost proporcjonalnie do zarobków. A diagności chcą połowę tej kwoty, uważają, że 246 zł to uczciwa cena. Do tego miałaby dochodzić coroczna waloryzacja. Co ciekawe, te stawki są jednymi z najniższych w Europie. I teraz ważne, żebyśmy rozróżnili przegląd samochodów i badanie techniczne. Przeglądy samochodów dotyczą głównie nowych pojazdów i mają związek z gwarancją udzielaną przez producenta. Przegląd jest nieobowiązkowy, podczas gdy na badanie techniczne trzeba zgłaszać się co roku. Jeśli spóźnisz się z badaniem technicznym samochodu i złapie cię policja, no będziesz miał kłopoty. Policjant może zatrzymać dowód rejestracyjny i skierować auto na badanie techniczne. Z pewnością nałoży też wysoki mandat. Po drugie, brak aktualnego przeglądu technicznego, czyli badania technicznego, może wpłynąć na ważność polisy ubezpieczeniowej. W razie wypadku, jeśli samochód nie ma ważnego badania, ubezpieczyciel może odmówić wypłaty odszkodowania. Po trzecie, stacje kontroli pojazdów naliczają dodatkowe opłaty za przegląd samochodu po terminie. W Polsce lista elementów podlegających kontroli jest obszerna i obejmuje szereg kluczowych komponentów pojazdu.
Główne punkty, na które diagnosta zwraca uwagę podczas przeglądu, to stan ogólny pojazdu, obejmuje ocenę karoserii, podwozia oraz elementów montażowych. Układ hamulcowy, to sprawdzanie skuteczności działania hamulców, stanu płynu hamulcowego oraz przewodów. Układ kierowniczy, kontrola luzów, stanu przekładni kierowniczej, drążków oraz łączników. Oświetlenie i sygnalizacja, weryfikacja działania świateł, kierunkowskazów, świateł stopu, reflektorów, no i innych elementów oświetlenia. Opony i koła, sprawdzanie stanu opon, ich bieżnika, ciśnienia oraz ogólnego stanu kół. Układ wydechowy, kontrola szczelności, stanu tłumików oraz emisji spalin, widoczność, sprawdzanie wycieraczek, lusterek oraz szyb. To nie wszystko. Układ zawieszenia, ocena stanu amortyzatorów, sprężyn, łożysk, kół oraz elementów mocujących. Wyposażenie dodatkowe, sprawdzanie pasów bezpieczeństwa, gaśnicy, trójkąta ostrzegawczego, no i innych elementów wymaganych przez prawo. Niebawem ma dojść do zmian w badaniu technicznym auta. Ma się pojawić cyfrowe zaświadczenie o przeprowadzonym badaniu technicznym. To z kolei oznaczałoby brak obowiązku okazywania papierowego zaświadczenia o przeglądzie w wydziałach komunikacji. No takie ułatwienie. Innym ułatwieniem byłaby identyfikacja pojazdu przed badaniem technicznym na podstawie danych z CEPiK w ramach cyfrowego obiegu wszystkich dokumentów. Kolejna nowość to fotografowanie samochodu podczas badania technicznego i przesyłanie zdjęć do CEPiK. Takie działanie ma podwyższyć jakość badań technicznych. Zdjęcie stanowiłoby na przykład dowód obecności pojazdu na badaniu. No, samochody się zmieniają, ale cena badania technicznego się nie zmienia. Jak wy oceniacie całą tę sytuację? Czy waszym zdaniem 505 zł to jest za wysoka stawka za badanie? 246 zł to są odpowiednie pieniądze, a może na przykład oglądają nas jacyś diagności i chcieliby tutaj na dole w komentarzach coś na ten temat powiedzieć. Na razie ode mnie to tyle. Dzięki i do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Pamiętaj, żeby zostawić suba, żeby zostawić jakiś ślad po sobie w postaci komentarza. No i oczywiście sprawdzaj, co jeszcze na moim kanale słychać. Przede wszystkim zaglądaj do zakładki Shorts, bo tam zdecydowanie najwięcej się dzieje, a filmy o różnej tematyce związanej z samochodami, sportem, nowymi technologiami, ale nie tylko, będą się pojawiać, mam nadzieję, coraz częściej. Na razie to tyle. Dzięki i do zobaczenia.